I chcę odpowiedzi na te modlitwy.
Intercession for other people, and I want those prayers to be answered.
Nie chcę oddawać się czemuś, co jest bezużyteczne, bezowocne i na co zmarnuję swój czas.
I don't want to be committed to something that is useless and fruitless, and I'm just gonna be wasting my time. And I believe for me, so I'll share.
I wierzę dla samej siebie, więc podzielę się z wami tym. Ilu z was się modli?
Pray. Well, how many of you would like to have your prayers answered?
Ilu z was chciałoby otrzymać odpowiedzi na swoje modlitwy?
Okay. Well, I'm gonna talk to you for a little bit about how
Dobrze, chcę porozmawiać z wami o tym, jak słowa, które wypowiadamy, gdy się nie modlimy.
the words that we say when we're not praying,
Wiecie, do czego zmierzam?
come on, you know where I'm going. <laughs> How the words that we say when we're not praying affect our prayers.
Jak słowa, które wypowiadamy, gdy się nie modlimy, wpływają na nasze modlitwy.
I've got a little phrase that I've been using the last couple of years called pray and say.
Od kilku lat mam takie powiedzonko: módl się i mów.
Don't pray for your child to be saved and then go to lunch with Sister Susie and talk about how you're afraid he's gonna
Nie możesz modlić się o dziecko, a potem na lunchu mówić swojej siostrze Suzy, jak bardzo się boisz, że będzie brać narkotyki i skończy w więzieniu.
stay strung out on drugs and go to jail. Pray and say.
Módl się i mów.
Pray and say.
Módl się i mów.
Isaiah fifty-eight, verse nine.
Księga Izajasza pięćdziesiąt osiem, werset dziewięć. Gdybyście usłyszeli, może ci z was, którzy od dawna słuchają o takich rzeczach, że dzisiejszego wieczoru będę nauczać o słowach, moglibyście pomyśleć, nie potrzebuję tego, raczej tam nie pójdę, ale potrzebujecie tego i ja tego potrzebuję.
See, if you would have heard, maybe some of you that have heard this kind of stuff for a long time that I was gonna teach on words tonight, you might have thought, I don't need that. I don't think I'll go. But see, you do need it, and I need it.
Bóg zajmuje się dogłębnie słowami wychodzącymi z moich ust.
God is dealing with me on a deeper level about the words of my mouth.
Dziś powiedziałam komuś, myślę, że ja jestem gotowa.
And I told somebody today, I said, I think I'm in for it. I've come a long way, but I'm not perfect in this.
Przeszłam długą drogę i nie jestem w tym idealna. Większość ludzi, którzy dużo mówią, nie jest.
Most people who talk a lot aren't.
I nawet ci z was, którzy są spokojni, może nie mówicie tego głośno, ale to też was dotyczy.
And even some of you quiet ones, you maybe not saying it out loud, but it's in there. Got a lot of self-talk going on in there that needs to change.
Macie w sobie wiele negatywnych słów i trzeba to zmienić.
Amen?
Amen? Ja też muszę to zmienić.
And I want to change.
Chcę stać się lepsza.
I want to get better.
Jestem zbyt stara, żeby marnować czas.
I'm too old to waste my time.
Chcę osiągnąć zwycięstwo.
I mean, I want to get victory. I mean, it, what took me five years to get victory twenty years ago, I want to get it in five days now.
To, co zajęło mi pięć lat, dwadzieścia lat temu, teraz chcę osiągnąć w pięć dni.
I don't want to drag around and drag around.
Nie chcę tego ciągnąć i ciągnąć.
I mean, I, I want God to show me the power of my words in such a way that I would have a reverential fear and awe of God on me to say things that I know are gonna hurt myself or somebody else.
Chcę, żeby Bóg pokazał mi moc moich słów, tak żebym miała w sobie zachwyt i bojaźń Bożą, pozwalające mi mówić słowa, o których wiem, o których wiem, że nie skrzywdziłyby mnie ani nikogo innego, a tylko Bóg może nam to objawić.
And only God can reveal that to us. So if you don't think you need this tonight, you can sit out there and feel sorry for me, and I'll preach to myself because I need it.
Więc jeśli myślisz, że nie potrzebujesz tego dziś, to możesz tu siedzieć i mi współczuć, a ja będę o tym głosić, bo tego potrzebuję.
Amen?
Amen? Księga Izajasza pięćdziesiąt osiem, werset dziewięć.
Isaiah fifty-eight, verse nine. Now, Isaiah fifty-eight is a very interesting chapter about what really pleases God and what doesn't.
Księgi Izajasza pięćdziesiąt osiem to bardzo ciekawy rozdział o tym, co zadowala Boga, a co nie.
But this specifically talks about answered prayer in the words of our mouth.
Ale mówi przede wszystkim o odpowiedziach na modlitwy i słowach wychodzących z ust.
Then you shall call, and the Lord will answer.
Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, a On rzeknie, oto jestem.
You will cry, and he will say, here I am. Well, how many of you would like that? I would.
Ilu z was by tego chciało? Ja tak, jeśli, jeśli, jeśli.
If, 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 everybody say if, and you remove every form, every form of false, harsh, unjust, and wicked speaking.
Niech każdy powie jeśli, jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie.
My.
So it's very plain that God is saying, you want me to answer when you call?
Rety. Więc jasne jest, że Bóg mówi, chcesz, żebym odpowiedział na twoje wołanie. Chcesz szybko dostać odpowiedź na modlitwy?
You want to get your prayers answered very quickly? Then here's some things that you need to do to make those prayers more effective.
Oto kilka rzeczy, które musisz zrobić, żeby modlitwy były bardziej skuteczne.
I made a commitment like last November or December that I just wanted to pray more than ever.
Obiecałam sobie w listopadzie lub grudniu, że będę modlić się więcej niż kiedykolwiek.
Now, that doesn't mean that I'm on my knees somewhere hours a day.
To nie znaczy, że codziennie na kilka godzin padam na kolana.
It just means that I'm even more than ever praying about things right away, watching and praying, seeing things, praying immediately with all kinds of prayer, thanksgiving, praise, you know, petition, intercession for other people.
To znaczy, że modlę się o różne rzeczy od razu. Widzę coś i natychmiast się modlę. Wszystkimi rodzajami modlitwy, dziękując, uwielbiając, prosząc, wstawiając się za innych ludzi i chcę odpowiedzi na te modlitwy.
And I want those prayers to be answered.
Nie chcę oddawać się czemuś, co jest bezużyteczne, bezowocne i na co zmarnuję swój czas.
I don't want to be committed to something that is useless and fruitless, and I'm just gonna be wasting my time. And I believe, for me, so I'll share with you what I'm getting for me.
I wierzę dla samej siebie, więc podzielę się z wami tym, co zaczęłam rozumieć. Wierzę, że Bóg dogłębnie zajmuje się kwestią słów wychodzących z moich ust, bo jeśli chcę modlić się więcej i szybciej dostawać lepsze odpowiedzi, to On musi pokazać mi także tę drugą stronę.
I believe that God is dealing with me in a deeper level about the words of my mouth, because if I'm gonna pray more and get quicker, better answers, then he's gotta show me this other side of it too.
Nie sądzę, żebym wciąż miała wielki problem z moimi ustami, ale każdy problem jest zbyt duży, by go trzymać i udawać, że nie istnieje.
And I don't think that I have a huge problem with my mouth anymore, but any problem is too big to keep it and not care that we've got it. Amen?
Amen? Dziś porozmawiamy więc bardzo praktycznie, co możesz zrobić ze swoimi ustami i czego nie należy robić.
So we're gonna talk tonight very practically about some things to do with your mouth and some things not to do with your mouth.
Najpierw powiemy, czego nie należy robić.
We're gonna talk about the not to do's first.
Pierwszą rzeczą, o którą możemy prosić Boga, jest, aby zawsze uświadamiał nam, że robimy te rzeczy.
The first thing that we could ask God to make us aware of anytime we're doing it, and I think that's a place to start.
Myślę, że od tego powinniśmy zacząć.
God, anytime I'm doing these things, make me aware of it.
Boże, za każdym razem, gdy robię te rzeczy, uświadom mi to.
And if you'll make me aware of it and help me,
Jeżeli mi to uświadomisz i pomożesz, przestanę.
I'll stop it.
Nie możemy tego robić bez pomocy Boga, ale z pewnością, gdy nam to ukaże i da nam łaskę, możemy zapragnąć Jego woli na tyle, aby z tym skończyć.
Can't do it without God's help. But surely if he makes us aware and gives us the grace, we can want his will enough to stop it. The first one is to give up murmuring, grumbling, fault-finding, and complaining.
Tą pierwszą rzeczą jest rezygnacja z szemrania i marudzenia.
Can't grumble about your job anymore.
Nie powinieneś więcej narzekać na pracę.
Can't grumble about your boss anymore. Can't grumble about your old car, your cracker box house, or whatever it is that you don't like.
Nie powinieneś narzekać na szefa. Nie powinieneś narzekać na stary samochód, ciasne mieszkanie, ani na nic, co ci się nie podoba, wiesz o tym?
That husband that you believed God for, those kids you prayed for.
Na męża, którego dostałeś od Boga i dzieci, o które się modliłeś.
The Israelites, and I don't think I'll ever stop talking about them, they wandered around in the wilderness for forty years, making an eleven-day trip.
Izraelici, nie sądzę, abym kiedykolwiek przestała o nich mówić, wędrowali po pustyni przez czterdzieści lat. Choć miała to być jedenastodniowa wycieczka.
Sad. And one of the biggest reasons was because they would never stop grumbling.
Smutne. Jednym z głównych powodów było to, że nie przestawali narzekać.
When they should have been given thanks, they grumbled.
Kiedy powinni dziękować, szemrali.
When they should have been rehearsing and prophesying the promises of God, they grumbled and they murmured.
Kiedy powinni słuchać i prorokować o Bożych obietnicach, marudzili i szemrali.
They grumbled about Moses.
Narzekali na Mojżesza, narzekali na Boga,
They grumbled about God. They grumbled about their miracle manna <laughs> that was being rained out of the sky.
narzekali na cudowną mannę, która spadła z nieba.
I'm sure they grumbled about the cloud and the pillar of fire too.
Jestem pewna, że narzekali także na obłok i słup ognia.
I, they, they grumbled about absolutely everything.
Narzekali absolutnie na wszystko.
We're gonna look at three scriptures just so you know that I'm telling the truth.
Zajrzymy do trzech fragmentów Pisma, aby przekonać się, że mówię prawdę.
Exodus fifteen twenty-four.
Księga Wyjścia piętnaście dwadzieścia cztery.
Do I need to ask if any of you ever grumble?
Czy muszę pytać, czy ktokolwiek z was kiedyś narzekał?
Let me tell you something. Women are good at murmuring.
Pozwólcie, że coś wam powiem. Kobiety są dobre w narzekaniu.
Now, you know, I'm not leaving the men out, but I mean, we got this under your breath.
Teraz już wiesz, nie wykluczam mężczyzn, ale mówię, że my mamy to we krwi. Myślę teraz o tym, jak Bóg kilka lat temu rozprawiał się z moją silną niechęcią do bycia uległą żoną.
I, I'm thinking right now about when God was dealing with me years ago so strongly about being a submissive wife. And that was hard for me because I'd been abused growing up, and I just had made a lot of promises to myself.
Sprawiało mi to trudność, ponieważ doświadczałam przemocy w dzieciństwie i wielokrotnie obiecywałam sobie, że żaden mężczyzna nie będzie mi więcej mówił, co mam robić.
No man is ever gonna tell me what to do again. And so you, you make vows like that with yourself for a long period of time, and then you have a little bit of a difficulty being submissive to anything until you really get some revelation on it.
Ślubujesz to sobie przez długi czas, a potem masz trochę trudności z uległością, dopóki nie otrzymasz na ten temat jakiegoś objawienia.
And so, I, you know, I can remember Dave would not agree with me about something, and he'd wanna do something other than what I was doing.
Pamiętam, że kiedy Dave miał w jakiejś kwestii odmienne zdanie i chciał, żebym zrobiła coś innego niż to, co robiłam, mówiłam: w porządku, a potem tak, kochanie, tak, kochanie.
And, you know, I would, okay, not going, yes, honey, yes, honey, it's always you. You always gotta get your way.
Zawsze chodzi o ciebie, zawsze musisz robić wszystko po swojemu.
Now, I know none of you do that.
Wiem, że nikt z was tego nie robi.
I'm just telling you the way that I was. But, you know, or your boss tells you something and you put a smile on your face and they walk away, that big jerk, all he ever does is...
Mówię wam po prostu, jaka ja byłam. No wiecie, albo twój szef coś ci mówi, a ty przyklejasz uśmiech do twarzy, a potem odchodzisz, co za głupek, jedyne co potrafi to.
Or even worse yet, you move from murmuring to the lunch table to outright gossip.
Albo jeszcze gorzej, najpierw narzekasz, a potem idziesz na lunch i obgadujesz go.
Let's take this to a higher level.
Wejdźmy na wyższy poziom.
I'm getting madder every minute.
Z każdą minutą jestem coraz bardziej zła.
I like my message tonight. I don't know about you, but I'm, I'm liking it.
Podoba mi się dzisiejsze kazanie. Dobrze.
Okay, Exodus chapter fifteen, verse twenty-four.
Księga Wyjścia, rozdział piętnasty, werset dwudziesty czwarty.
And the people murmured
Szemrał lud przeciw Mojżeszowi i mówił, cóż będziemy pili?
against Moses, saying, what are we going to drink?
Księga Wyjścia szesnaście, werset drugi.
Exodus sixteen, verse two.
I zaczęło szemrać na pustyni całe zgromadzenie Izraelitów przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi.
And the whole congregation of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness.
Rozdział siedemnasty, werset trzeci.
Chapter seventeen, verse three. <laughs> See, they murmured their way all the way through Exodus, all the way through Numbers, just round and around and around the same mountains.
Widzicie, oni szemrali przez całą drogę, przez całą Księgę Wyjścia, przez całą Księgę Liczb, okrążając w kółko i w kółko te same góry. Czy mogę ci wyznać, że kiedy narzekasz, tkwisz w miejscu?
Can I tell you that when you complain, you remain?
Właściwie to znalazłam w słowniku definicję słowa narzekać i żałuję, że tego nie zapisałam, żeby to udowodnić.
Actually, I found a definition in a dictionary, and I wish that I would have written down the dictionary that was so I could prove it.
Nie pamiętam, gdzie to było, ale definicja brzmiała, że narzekać to czekać i tkwić gdzieś przez całą noc.
I don't remember now where it was at. But it said to complain means to remain and stay overnight. So I say, complain and remain, praise and be raised.
Więc mówię, narzekajcie i czekajcie, uwielbiajcie i wywyższać się pozwalajcie.
Amen.
Amen? Możemy postępować jak Izraelici albo jak Jezus i nawet na krzyżu oddawać chwałę Bogu.
We can do what the Israelites did, or we can do what Jesus did, and even on the cross, we can still give praise to God.
Nawet gdy cierpimy tak bardzo, że brakuje nam sił, wciąż macie władzę nad ustami.
And when things are hurting so bad we feel like we can't stand it, you have authority over your mouth. You have authority over your words, and nobody can make you say something if you don't want to.
Macie władzę nad swoimi słowami i nikt nie może zmusić was do powiedzenia czegoś, czego nie chcecie powiedzieć. Amen?
Amen? You're looking at me kind of wide-eyed out there.
Patrzycie na mnie szeroko otwartymi oczami.
Philippians two fourteen.
List do Filipian dwa czternaście. Uwielbiam ten fragment.
Love this one.
It's funny, sometimes I'll just op-, I'll just say, open up to Philippians two fourteen and, and read it silently.
Jest zabawny. Czasem po prostu mówię: otwórz list Filipian dwa czternaście i przeczytaj po cichu. Nie muszę długo czekać i słyszę chichot.
And I don't have to wait very long, and it's like, <laughs> do all things.
Czyńcie wszystko. Wszystko. O mój Boże.
All things. Oh, my God. I can't complain when I clean the house.
Nie mogę narzekać, kiedy sprzątam w domu.
I can't complain when I drive in traffic.
Nie mogę narzekać, kiedy stoję w korku. Nie mogę narzekać na wysokie ceny.
I can't complain about high prices. I can't complain about the government.
Nie mogę narzekać na rząd.
We can pray for 'em.
Możemy się o nich modlić.
We can tell the truth, but just to murmur,
Możemy mówić prawdę, ale tylko pomrukiwać.
do all things.
Czyńcie wszystko. Nie wiem, co wy na to, ale muszę być prawdomówna i powiem wam, że nie wydaje mi się, żebym umiała wytrzymać choć przez jeden dzień.
I don't know about you, but I have to be truthful and tell you, I don't think I've ever made it through one whole entire day yet.
Hej, jestem po prostu szczera.
Hey, I'm just being honest. Maybe not outright complaining, but the murmuring thing.
Może nie tyle narzekam, co szemram.
That's, I mean, we're talking now another whole level.
Mówimy teraz o kolejnym poziomie szemranie.
Mm-hmm. I'm so cold and I'm so hot.
Jestem taki zimny i taki gorący.
Mm-hmm. I mean, some of you murmured your way into the building tonight.
Niektórzy z was szemrali dziś po drodze do tego budynku.
You murmured about the seat you didn't get.
Szemraliście na miejsce siedzące, którego nie dostaliście.
You're murmuring about the lights that are in your eyes, but you love the T V program.
Szemracie na światło świecące wam w oczy, ale uwielbiacie ten program.
Would you like to see it in the dark?
Chcielibyście oglądać go w ciemności? Wiecie, jacy jesteśmy?
You know what we are? We're addicted to comfort.
Jesteśmy uzależnieni od wygody.
Just absolutely in, in, in our society, we are addicted to comfort.
Całkowicie nasze społeczeństwo jest uzależnione od wygody.
I mean, I can go to India and people will walk for days, and I am not exaggerating, days, to come to a conference.
Jadę do Indii, a ludzie całymi dniami wędrują. Nie przesadzam. Całymi dniami, żeby dostać się na konferencję.
They will sit out in an open field.
Siadają na otwartym polu. Będą tam siedzieć.
They will sit there, and I do not know how they do this, but they will sit there all day and not even go to the bathroom.
Nie wiem, jak oni to robią, ale będą tam siedzieć przez cały dzień i nawet nie pójdą do toalety. Myślę, nie wiem, jak wy to robicie, ale potrzebuję przerwy.
I'm like, I don't know what kind of bladder you got, but I need a break.